Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra i witam was w kolejnym odcinku z gry Don't Starve. Razem z Shipwrecktem, jak już to wiadomo od któregoś odcinka. Dobrze. Muszę się na początku odcinka wytłumaczyć może. Ale to wytłumaczyć z tego, że ja się tam... Znaczy się... Też nie wiedziałem, jak to będzie z tymi morsami, ale po ubiciu pierwszego można powiedzieć, że od, może, nie wiem, odzyskałem, jakby to nazwać, wiarę w siebie, że można go pokonać. I nawet z tego względu, że tam były dwa morsy, dobra, yy, jesteśmy w miarę ciepło ubrani, mamy czapkę, mamy kamień termalny, więc myślę, że tak, pierwsze, co zrobimy, to pójdziemy po to, żeby... Właśnie. A w sumie po co ja mam iść, jak ja tu mam świnię pod domem? Zróbmy tak i zróbmy tak. No chodź, świnia. Dobra, mamy jedno mięso, a mamy jeszcze trochę lodu, więc będę mógł zrobić od razu yy, te. Dobra, i teraz tak. Musimy sobie jeszcze otworzyć lodówkę. Mamy dziesięć lodu, więc na wiosnę na pewno będę chciał pokopać lodu. To jest yy, przede wszystkim. Yy, skoro mam dwoje meatballsów, myślę, że mogę ściągnąć yy, zbroję i ściągnąć to. Widzę, że kamień mi się już troszkę... Yy, gdzie ja mam siekierę? Dobra, jest. Okej. I teraz mogę się wytłumaczyć. <clears throat> Dokończyć swoją myśl, w której niestety czasem tak robię w odcinkach, że no niestety coś zaczynam gadać, a potem mi to wylatuje z głowy, bo zajmuję się znowu innymi rzeczami i tak dalej. Więc tak, yy, sprawdzimy sobie mapę. Ja bym poszedł sobie gdzieś przejście tutaj, popatrzeć na drzewa, żeby może jakiś kłód dorąbać i tak dalej, może znaleźć jakieś grzyby i tak dalej. Tu są jeszcze nasionka, ok. I teraz tak, chciałem się wytłumaczyć. To nie jest tak, to nie jest tak, że, że ja chciałem, e, powiedzmy, znaczy nie, no chciałem ubić dwa morsy, tak? Więc Więc po prostu tam poszłem, tylko że ja myślałem, że skoro mam już jakąś tam brodę, yy, mam kamień termalny i mam czapkę zrobioną, że wytrzymam więcej. Niestety okazało się, że no zacząłem zamarzać. Wiadomo, mogłem na przykład stosować tam, nie wiem, pochodnie, podpalać drzewa i tak dalej, tylko że wiecie, to była, to było podczas walki, to było podczas walki i cóż mogłem zrobić? No, nie mogłem nic zrobić, gdyż tu goniły mnie psy. Dobra, te. Może to by zasadził, a to możemy ugotować, zjeść. Mamy piętnaście kłód. Myślę, że wiecie co, ja chcę tak tą zimę trochę przezimować, ale to tak na takim, można powiedzieć, lekkim stanie. W związku z tym, że jest wieczór, fajnie by było gdzieś znaleźć w końcu zielone grzyby na sanity. Tu mamy kwiatka. Kwiatek podnosił sanity o dwa punkty. Tu jest kwiatek. To nie, to nie, to nie. Jak widzicie... A ja nawet nie mam kamienia termalnego ze sobą. Aha, kamień został tutaj. Dobra, bierzemy kamień, tylko że za chwilę i tak będzie noc, więc wolę przestać przy... Wiecie, tak jak mówiłem, nie jestem jakimś prosem w tą grę. Po prostu staram się przeżyć i tyle. Dobra, jakby zostawili jajka, to by było spoko. Nie wiem, gdzie jest green mushroom, ale tu widzę kwiatka, więc mogę go jeszcze zebrać. Dobra, zjedliśmy sobie, troszkę podnieśliśmy sobie swoje sanity. Tak się zastanawiam, co jeszcze bym mógł ugotować. Mam przy sobie dwa razy meatballsy, tu mam w garnku trzecie, więc jedne mogę zjeść, ok, troszkę mi podniosło. Mam jednego ptaka, mogę go zamordować, dzięki temu mamy kolejne mięsko i do tego będzie jeszcze lód.
Więc myślę, że bardzo spoko. Tu widzę, że coś leży, leży nasionko. Tu dołożymy jeszcze jedną kłodę. I cóż mogę powiedzieć. Także gdyby mi psycha jeszcze wzro-, wzrosła, to myślę, że spokojnie bym się mógł wybrać, bo już widzę, że mamy dużą brodę. Jeżeli przyjdzie wiosna, na pewno będę chciał ją zgolić po to, że może, żeby zrobić tą meat effigy, czyli tą kukłę mięsną, dzięki której, e, możemy, mm, jakby to powiedzieć, w sumie mamy czas, to możemy posadzić sobie drzewka. Już zaczniemy robić sobie taką bazę. Yy, dobra, co mi jest potrzebne na... Znowu wyszłem z mojej myśli. Łapa idzie, ale czekajcie, idzie jedna chyba, no. Nara. E, gościu, czemu on się... Czekajcie, nie rozumiem. Zawsze było tak, że czterdzieści pięć. Potrzebowałbym coś na sanity. Dobra, tu mam jeszcze te. Więc to mogę dać tu. To mi jest niepotrzebne na, na, na razie. Zdrowie jest ok. No najgorzej jest sanity. Mógłbym jeść, żreć cały czas, ale szczerze, co mi z tego? Nie wiem, ile trwa zima. Czy piętnaście dni, czy dwadzieścia. Pasowałoby mi się gdzieś wybrać. Tylko nie wiem w sumie gdzie. Tu są morsy. Ale czy ja chcę iść do morsów? Na razie to bym chciał iść... Fajnie by było iść gdzieś, nie wiem, żebym znalazł... Yy, nie wiem, jakieś malinki czy coś. Yy, bo to by dawało dużo, może... Połóżmy to jeszcze szybko tu. Niech on się zagrzeje. I teraz tak, yy, mam meatballs jedne, zjedzmy sobie meatballsy. Mam czapkę, czapka ma trzydzieści jeden procent.
Bierzemy to. Czy ja mam przy sobie jeszcze jakąś trawę i patyki? Niestety. Mało. Ale idziemy. Jest krótki dzień, ale będzie długi wieczór. Mamy kilof? Mamy kilof. Ok. Czyli zbieramy surowce po to, żeby przeżyć. Czyli żeby mógł... Czemu gonisz? Uderz w to. Dobra, zbieramy trochę lodu. Trawa się przyda na pewno. Przydałyby się jeszcze patyki. Świni na razie nie będę bił. Dobra, mamy osiem lodu, czyli na... No. Ale te... Skąd tu mors się wziął? Czekajcie. Ja mam Walking Cane'a, więc mogę szybciej spieprzać. Czekajcie, czyżby była walka? Ale on przyszedł z góry, ja tu byłem gdzie pająki. Tu. Czyżby tu było jeszcze gdzieś jego... Nie wiem. Hmm. Mam nadzieję, że za mną nie pójdzie. Dobra, przejdźmy się w dół może. Ogrzejmy sobie kamień trochę. Tylko po to, żeby mieć na wieczór, bo wieczór jest długi i można to wykorzystać. I przelecieć się za grzybami zielonymi. Myślę, że tak będziemy na razie spędzać to. Dobra, mam kwiatka, mogę zjeść kwiatka. Mam nasionko, mogę go przepiec. Wiem, że jest wieczór, nie przejmuj się. Bierzemy kamień, walking cane i w drogę. Dobra, nasionko zbieramy. Hmm. Może tu by było warto przyjść i odwiedzić to miejsce, mamy nieodkryte. A mamy trochę... Tu jest mandragora. Dobra, jest patyk. Jest marchewka. Dobra, jest trawa. Zbierzmy przy okazji trochę, bo wiadomo, że tego jest mało.
Niby miałem tej trawy na początku dość dużo, ale no niestety wyszło jak wyszło. Cienie się pojawiają. Skąd tu pająk jest, to nie wiem. Ale jakiś, nie wiem, idiota z tego pająka, bo mnie chyba nie zauważył. Dobra, tu mamy jagódki. Ah! <laughs> Co się drzesz? Dobra, mamy wieczór, ale szczerze powiedziawszy, ja tu nie widzę. O, jest! Mamy grzyba. Zbierz grzyba. Mamy jeszcze saving? Teraz jest zapisywanie, zawsze było rano. Znaczy się, tak mi się zdaje. Zastanawiam się, ale nie widzę, a nie, wyrzucił jedno, jeden wyrzucił jajko, drugi. Gdyby mi się udało zrobić pochodnie, jeszcze gdybym nie zamarzał, zróbmy pochodnie. Zobaczymy, czy to zadziała. Pada śnieg. E, jak żeśmy to odkryli? No to jeszcze można iść, podejść trochę w dół. A, tu był ten pająk. Tu są drugie beriski. No, drugiego grzyba nie widzę, ale... Aha, tu jest blue mushroom, czyli na zdrowie. Dobra, chodźmy jeszcze w tą stronę. No to trawy tu jest dość sporo, można powiedzieć. Tu są pająki. Tu są patyki. Zbierzmy jeszcze te patyki, bo one się mogą przydać, bo nie mamy w ogóle prawie. Dobra. Podejdźmy tam, wróćmy troszkę, bo teraz będziemy musieli zużyć troszkę pochodni. Z... Dobra. Skraftujmy sobie jeszcze jedną na wypadek. I teraz chodźmy do tych pingwinów tam. Podpalajmy od czasu do czasu, żebyśmy się mogli nagrzać. Bo z tego co wiem, pingwiny mają jajka i możemy im w nocy podobno podpieprzyć.
No, gdzieś tu były pingwiny. Dobra, są. Ale jajek nie widzę. Ha! Nie widzę jajek. No nic, trudno. Wracamy. Wracamy ku bazie. Miałem nadzieję, że, że zobaczymy te. Dobra, już jesteśmy niedaleko. O, zamarzam. Okej, jesteśmy. Dobra, no to tak. Jajek nie ma, ale mamy... Gdzie ja mam tego grzyba? Troszkę podniósł. Nie za dużo, ale zawsze coś. Połóżmy pułapkę. Mamy bejta, więc myślę, że nasion też nie warto przepiekać, bo z tego będziemy mieć mięsko. Dobra, powrzucajmy tutaj to, co mamy, czyli tak. Yy, lód to zjemy. Mamy beriski, mięsko. Ok. Dobra, ok. Dobrze, no to mamy znowu dzień, tylko że nie mamy, nie mamy nagrzanego kamienia. Więc ja przygotuję sobie, rozgrzeję tutaj ognisko, siekiera i idziemy ścinać. Zetniemy to drzewo, może kilka drzew, zobaczymy. Eee, czym ja to chciałem ścinać. Nie, nie wiem czemu, ale na spacji jest wolniej niż na myszce. Ale trudno. Wiem, że ją, będzie ją słychać. Powiem tak, że myszka fajna. Syn kupił ją kiedyś gamingową, ale niestety fajnie chodzi, wszystko zadowolony jestem z niej, ale no niestety no. Za głośno klika jak dla mnie.
Dobra, to teraz tak, jeszcze tu. Czapka też się nam kończy. Myślę, że też fajnie by było... O, królika widzę. Dobra, jest patyk. Tak, szczerze powiedziawszy, o. Psy tu były? To kły mogę wziąć, okej. Weź ten. Rozwal trochę tego lodu. Coś ci to się stało? Gdzie ten kilof jest? Co, już się zepsuł kilof? W sumie nie patrzyłem, ile miał wytrzymałości. Mam nadzieję, że creepy. Co jest creepy? No dobra, no idzie wieczór, no i co z tego, że idzie wieczór? O, i mamy znowu zielone grzyby. No, no to myślę, że teraz sobie od... O, krótki śpic. To myślę, że walka z cieniami będzie już... Znaczy nie, że walka z cieniami, ale odnowimy sobie tak psychę, że może więcej nie będę zbierał. Nie wiem, ile one podnoszą, a szkoda ich zbierać tak, żeby zbierać. Bo one też chyba gniją, mi się wydaje. Dobra. Gdzie ja mam kłody? Yy, mam kłody. Kłody są tu. Ściągamy czapeczkę. Teraz sobie o tym przypomniałem. Możemy sobie to przepiec, bo już widzę, że nasionko jest yy, nie za dobre. I'm so hungry. Dobra, jesteś głodny. Nie mam tutaj nic, więc wezmę z gara yy, i grzybki. <clears throat> Także, tak jak widzieliście, mój krótki odcinek, tam bodajże z minutę, uratowałem save'a. Wyszłem z gry. Dobra, odnowiliśmy sto dwadzieścia siedem, mamy sanity, więc cieni już nie powinno być. W związku z tym, że dwadzieścia jeden minut, mam nadzieję, że kolejny odcinek będzie ciekawszy. Może pogram poza nagraniem, zbiorę jeszcze, nie wiem, jakieś surowce i tak dalej, żeby wybrać się gdzieś na jakąś wyprawę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Wróciliśmy do naszego stanu pierwotnego. Mam nadzieję też, że będzie szybko wiosna.
Co w sumie z jednej strony będzie złe, bo nie ubijemy morsu, a z drugiej strony już będzie spokojniej, będziemy mogli pozbierać więcej lodu, pomyśleć o rozbudowie bazy, suszarek i tak dalej, bo też chcę to zrobić. Tylko że na razie to ja walczyłem po prostu z głodem, z sanity, z przemarznięciem, więc mam nadzieję, że się podobało. Pozdro z gór, trzymajcie się, cześć.